No dzień dobry. Właśnie wyszedłem. Zrobiliśmy trochę zakupów, ale ogółem teraz jest odpust. Wam pokażę.
My nigdy nie rozmawiamy tak, wiesz, żeby tak porozmawiać poważnie. No ale nie wiem, no,
Kup se watę.
Jestem za młody na te waty.
No, ja ino wnuczka przyjedzie, to zaraz chodzę zbierać podwójne.
Odpust.
Ale kolekcja tutaj, kolekcja się powiększy.
Ja dzieci nie mam. Najgorzej. <laughs> Dzieci mam. Moja kobieta ma. W Holandii.
Karty Fortnite'a, ale to i tak jest zawsze wymieniane na 10 petard. Mieszanie. A petarda z reguły tam jest w granicach 2 zł, to wychodzi tak jakby 18 zł.
No to sobie weź.
Mhm. Tu masz dyszkę, weź sobie wszystkie kostki i wszystkimi kostkami rzuć.